Cześć wam wszystkim, to znowu ja, wasz Xing. A to jest Zagrajmy w Darksiders. Ostatnim razem właśnie w tym momencie skończyliśmy mniej więcej po mojej śmierci. I teraz uda mi się to przejść, tak obstawiam. Słuchaj, nie wiem, po co tu można uniki robić. Okej, o, o, o. Fuck lags. Giń, giń. Jest, wszystkie zaznaczyłem. Giń. Dobrze. Dobrze, ostatnio na nim padłem właśnie. Okej, wy też gincie. Die you all. Dobra, tu już nie dotarłem poprzednio. Ups. Ups. A, dostałem tubę w twarz. Kurczę, kurczę. Czemu nie mam więcej żyć? A, tak szybko mnie zjechali po prostu. Dobra, spróbuję teraz lepiej to przejść. E, znowu dostałem taką tubę nie wiadomo skąd. Nie? No okej. Okay. Dobra, teraz to przeżyłem. Tak dostaję nie wiadomo skąd po prostu, boom. Okej, teraz nie dostałem ostatnio. Teraz jestem cały czas w ruchu, może to coś pomoże. No właśnie, i znowu. No ej. Nie mogę ich dziabnąć. Fuck, teraz dwóch.
Wow, wow, wow. Wow! Wow! <laughs> Uciekajcie, ja się was boję. Kurde. Mógłby się skończyć już ten poziom. Przypominam, że gram na normalu, a nie na hardzie. Uff, okej, tych uniknąłem. Uff, może tu już koniec będzie. <laughs> O, chyba tak. <laughs> Jednak nie, ale jest chociaż quick save. Co to leci? What the hell? No, naszego kumpla biją. Kurczę, dużo się dzieje w tej grze. Myślałem, że mogę teraz z kosy sieknąć. Jest tam. Wow. What the hell is it? Dobra, teraz cały czas uniki staram się robić. Może to coś pomoże. O, ale sobie fajnie dusz nabiliśmy na tej planszy. Kurde, dużo ich tu. <clears throat> Wow. I don't wanna die. O, jest, życie dostałem trochę. Oho, kolejny jakiś Drake.
Dobra. Sorry, że nie mówię za dużo teraz, ale się bardzo skupiam. Wow. Okej, padł. Możemy o te skałki się rozbić? O, możemy. Dobra. <laughs> Ja chcę już wylądować. Gdzie ja lecę? To nie mo-, to nie dzieje się naprawdę. Tu, w tym miejscu. No tak, jasne, jasne. O, nie mogę ich nacelować. Fuck, chyba sobie zerwałem. Fajny poziom jest, ale... Ale nie na dłuższą metę. Mógłby się już skończyć. Poziom fajny. Taka odskocznia od tego, co się wcześniej działo. Woda jeszcze. Moglibyśmy się przekąpać tam. Okej, lecimy dalej. O, są życia. O, kolejny jakiś Drake. O, jest i cutscenka. No, zrzucili nas. To dziady. No, jakaś katedra. Twilight Cathedral. Tak mi się wydawało.
Tiamat, I assume? Guess she wasn't up for having visitors today.
Dobra, zobaczmy sobie mapkę. Może gdzieś będą skrzynki narysowane? Mm, nie ma. Ale przejdziemy sobie tutaj z tyłu, zobaczymy, czy coś jest. Dobra, nie będę ich gonił na razie. Okej, tu nic nie ma. O, to są te fajne, które można tak na hita zbierać. <laughs> Przebiegłem przez hydrant.
Fajnie, fajnie. W tej katedrze chyba będzie jakiś boss, nie? Pewnie tak. Tam jeszcze pójdziemy z lewej strony. Nie będziemy wchodzili frontowym wejściem. Tak, bo co tu jest? Tak, sobie wejdziemy do tej i do tej. Coś tu jest? Jest skrzyneczka. Tego chyba nie da się rozwalić, nie? Dobra, to idziemy z drugiej strony. Też było takie. Mm. Taki pokoik. No, coś w tym stylu. O, tu jest. O, Volgrim. Jak fajnie, zdobyliśmy trochę dusz. Nie ma skrzyneczki. Hello, my friend. Co sobie tu możemy kupić? Ulepszę to. Jak to, jak to wygląda? Nie, to chyba nie jest to. Dobra. Nie wiem, czy to jest ten cios. Zaraz zobaczymy.
Take your time.
Ha. Shift S i prawy przycisk myszy. No nie wiem, nie wiem, dziwne są te ciosy. Sobie moce zrobimy. Stone skin.
You are as wise as you are powerful.
Przyda się. Dobra, i lecimy dalej.
Farewell.
Farewell for now. Ile już tutaj czasu jest? Yy, tyle, no dobra. Tutaj skończę jeden odcinek. Więc nie myślę, że ładnie było widać katedrę. No dobra, więc do zobaczenia, ludziska. Trzymajcie się. Cześć.